Cześć, drodzy widzowie. Dzisiaj mamy kolejny vlog. Tym razem z lekkim, cichutkim podkładem muzycznym. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. I aktualnie jesteśmy w drodze z Belgii do Polski, do Poznania, już do domu. Wracamy z mistrzostw. Po drodze byliśmy w Aachen, w Akwizgranie, w katedrze, w której koronowany był sam Karol Wielki, król Francji. Naprawdę przepiękna katedra. Braliśmy udział we mszy świętej. To naprawdę robiła wrażenie. Żałujcie, że tam nie byliście. Te organy oraz chór, który tam był, naprawdę, naprawdę robił wrażenie. Teraz taki krótki tour po naszym wozie. My jedziemy w czwórkę samochodem z panem profesorem. Reszta jedzie busikiem z panem Jurkiem. Jest to 8 osób. My tutaj mamy jakby takie trzy rzędy. Z przodu siedzą pan profesor z żoną. My siedzimy tutaj w trójkę. Antoine, pomachajcie. Michał, no i oczywiście ja. A z tyłu najbardziej luksusowe miejsce ma nasz kochany kamerzysta Staszek. I tutaj po jego lewicy mamy nasz bagażnik. W tym oto bagażniku mamy plecaki i ogólnie różne rzeczy losowe. Plecak Michała, mój plecak, plecak Antoine'a i plecak Staszka.
A by the way, podasz śniadaniówkę?
Co?
Śniadaniówkę?
Co śniadaniówka?
Moją.
To co?
Z plecaka podasz, bo ja jestem w pół spięty.
Jasne. Ale w sensie to z ciasteczkami? Dobra.
A tutaj w środku, drodzy widzowie, są najlepsze ciasteczka, ciasteczka brydżowe.
Mam nadzieję, że taki podkład muzyczny wam odpowiada. Sami dobieraliśmy. <laughs> Dla wyjaśnienia, jedziemy tak od 4 godzin chyba. Nie, tak? Chyba od 4 godzin.
No.
<laughs> Więc jest ciężko. Ale dajemy radę. I to w sumie tyle, bo miał być tour po bagażniku. No co tu więcej pokazać, drodzy widzowie. Dobrze się bawimy, cieszymy się jazdą, cieszymy się widoczkami, których nie ma.
Jesteśmy właśnie w Sachsen-Anhalt, więc jeszcze trochę nam zostało drogi. No ale damy radę.
Powinniśmy być w Poznaniu tak wieczorem, 10, 11, że nie jest aż tak źle. No może 12 będziemy. Nie wiadomo. To chyba na razie tyle. Z jakiejś przerwy nagramy kolejnego vloga, w którym będziecie mnie słyszeć. <laughs> I to chyba tyle. Na razie.